Okej. Dobra, mamy już demona, więc możemy lecieć. Akurat myślę, że demon sobie da radę na spokojnie ze wszystkimi przeciwnikami w tym okręgu. O, na przykład tam. No. Zębacza się bardzo szybko pozbył. Dobra, chodź stary. Tylko się nie zbuguj. Dobra. Mógłbyś już stąd zejść. Mógłbyś zejść na ziemię. Hm. No, F P S mi zaczęły spadać. I weź tutaj, człowieku, walcz. No dobra, co my tu mamy? Zardzewiały topór. Łopata. No przecież tutaj ich było trzech. No ale widzę, że mój demonek tak trochę się przylagował.
Dobra. Dobra, coś tutaj idzie. Ale mój, a mój demon standardowo... No. Aha, spoko. Wpadł pod tekstury. Hmm. Dobra, zaraz spróbuję trochę tego mojego demona odzyskać. No. Demonie. Tutaj masz schody. O, co my tu mamy? No chodź. No. Chyba będę musiał go odwołać. Bo widzę, że tak raczej średnio chce ze mną współpracować. Hmm. Dobra, padł. Hmm, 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 hmm. No dobra, lecimy tutaj pozwiedzać te tereny. Hmm. Bo może coś tutaj jeszcze nam się trafi. Hmm. Dobra, żabie korzenie mnie nie interesują wcale, a wcale. Bo tutaj coś może być. Może, ale nie musi. Dobra, tam jest to. No dobra, to polecimy sobie teraz tam.
Hm, standardowo chwila sprintu już wytrzymałości nie ma. Hmm, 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 hmm. Dobra, ale widziałem, że po drugiej stronie tam jest bardzo dużo tych zębaczy. No. Skoczysz tam. No dawaj. A maś. No tak. Zbugowani. Najgorzej jest, jak się zbugują w teksturach. No okej. Dobra, ale się udało. I się nie zbugowało aż tak. Hm. Aż tak. Aż tak się nie zbugowało, ale się zbugowały. Puch. Dobra, mamy my tutaj coś. Dobra, jakąś kamienną tablicę. Hmm. Tutaj nic. Dobra, to zrobię sobie zapisik. Tak na wszelki wypadek. Hmm. Tak, ja zawsze lubię jedną część. Znaczy się jedną stronę najpierw sprawdzać. Dopiero później się brać za drugą. Co trochę czasu zajmuje. Hmm. No dobra, będzie tutaj coś mi chciało zjeść? Czy raczej tak nie za bardzo?
O, koszyk. A w koszyku nic szczególnego. No. What the fuck is that? O, to wielkie kurdele. Jest takie duże, że wow. A, widzę, że kwarc tutaj jest. Okej, tutaj jest bardzo duży teren. No. Orchidee. Dobra, ten sobie już padł. Spadaj, pełzaczu. Ty też. Coś za dużo tych pełzaczy tutaj. O, dużo za dużo. Niech na mój gust. To są bardzo duże ruiny. Więc ja jeszcze tutaj trochę się rozejrzę. Nagram. Tutaj chyba drugi odcinek leci. Nagram jeszcze ze dwa. I następne. I pozwiedzam te wszystkie ruiny całe tutaj. Poza nagrywaniem. No i myślę, że co? I myślę, że jak już je pozwiedzam, to będę mógł tutaj wrócić. No okej. Dobra. Lepiej się upewnić, że po tej stronie wszystko zwiedziłem. Żeby nie było jakiegoś przypału. Że coś pomin- że coś mogłem pominąć. Hmm. To najwyraźniej nic. Tutaj nie pominąłem szczególnego. No chyba, że coś tutaj by było. Nie. Dobra, czyli tą stronę, tak jakby nie patrzeć, mam zrobioną. Dobra. Czyli teraz co? Teraz tą stronę pójdę tak. Ha. To jest myśl. Zrobię stędy.
Nie żartujcie, że jakiś S M S. Dobra. Polecimy sobie tutaj. Magiczne korzenie. Ym, tego nigdy za wiele. Dobra. O, goblińska jagoda. Fajnie, fajnie. Hmm, dobra, czyli muszę iść tą s-, Dobra, mrocznego zębacza mi. Dobra, niech lecą do mnie wszyscy. Hmm. Nie lubię mroży tych. Wszystkie potwory da radę przeżyć. Oprócz pełzaczy. Bo te cholerstwa potrafią się bronić. Dobra. Przyleci jakiś jego ziomal? Nie. Dobra. Szturm na mrocznego zębacza, który oczywiście zakończył się sukcesem. No i w tym odcinku to by było na tyle. A w następnym jeszcze się tutaj porozglądam z wami. No i po ta-, tym drugim odcinku, znaczy się po tym, co nagram za chwilę, yy, pozwiedzam te wszystkie ruiny.